Czy wiesz, że segregując odpady nie tylko oszczędzasz aż 50% opłaty za wywóz śmieci, ale również pomagasz chronić środowisko oraz przyczyniasz się do poprawy jakości życia w Zgierzu? Pamiętaj, szkło do zielonego, papier do niebieskiego, odpady bio do brązowego, plastik do żółtego. Płać mniej, żyj lepiej. Projekt Segreguj śmieci, dbaj o środowisko i swój portfel dotowany jest ze środków gminy Miasto Zgierz.
Kancelaria Kredytowa Feniks. Zapraszamy do naszego biura wszystkich zainteresowanych kredytami gotówkowymi, pożyczkami pozabankowymi, chwilówkami lub kredytami oddłużeniowymi. Przyjdź i sprawdź, o ile możemy obniżyć Twoje miesięczne raty. Zapraszamy. Zgierz, ulica Długa 44/46, lokal 4. Kancelaria Kredytowa Feniks.
Jest poniedziałek, 28 grudnia, Emila Okupska. Witam i zapraszam na pierwsze w tym tygodniu wydarzenia Telewizji Centrum. A dziś w serwisie powiemy m.in. o ostatniej w tym roku kalendarzowym sesji Rady Miasta.
Pewnie, że to nie jest szczyt marzeń, te 6 milionów, które są przewidziane na inwestycje w budżecie 2016 roku, ale no, takie możliwości, jakie nam budżet daje, takie prezydent będzie wykorzystywał.
A także o wyjątkowej świątecznej krainie, która powstała na placu Jana Pawła II.
Wszystkim się podoba.
No, jestem pod wielkim wrażeniem. Zgierz wygląda pięknie.
Kiedy większość z nas przygotowywała się do świąt Bożego Narodzenia, zgierscy samorządowcy spotkali się na sesji Rady Miasta. A kluczowych dla Zgierza decyzji do podjęcia było kilka. Najważniejsze z punktu widzenia mieszkańców to oczywiście uchwalenie budżetu i prognozy finansowej na 2016 rok.
Za nami ostatnia sesja Rady Miasta w tym roku. Było to jedno z najważniejszych posiedzeń, ponieważ dotyczyło uchwalenia budżetu miasta Zgierza na rok 2016. Nie obyło się bez uwag ze strony opozycji, która uważa, że budżet nie jest do końca dopracowany i może się okazać, że zabraknie na niego pieniędzy.
Wydaje mi się, że okaże się w pewnym momencie realizacji tego budżetu, że zabraknie pieniędzy na realizację wydatków. Możemy się okazać, obudzić w pewnym momencie w przyszłym roku tym, że nie będziemy mieli pieniędzy, bądź będziemy cięli wydatki.
Mieliśmy uwagi tylko do danych, które zostały umieszczone w budżecie. Jeżeli chodzi o konstrukcję budżetu, na pewno został lepiej przygotowany niż poprzedniego skarbnika. Natomiast mamy uwagi do budżetu, ponieważ zostały przeszacowane naszym zdaniem dochody w zakresie sprzedaży majątku miasta. No i wiele, wiele wydatków nie zostało jasno pokazanych, w związku z tym uważamy, że należało to lepiej pokazać i stąd nie poparliśmy tego budżetu.
Radni opozycyjni podkreślają również, że budżet został powielony z tamtego roku i niewiele się w nim zmieniło. Jednak ekipa rządząca mówi jednogłośnie, że budżet na 2016 rok nie jest budżetem tylko na przetrwanie, ale jest on optymalny i skonstruowany w taki sposób, aby wykorzystać wszystkie możliwości miasta. Często podkreślano, że głównym jego atutem są inwestycje, na które przeznaczono 6 milionów złotych.
Uważam, że to jest jeden z lepszych budżetów, czego przykładem mogą być inwestycje. W tym roku inwestycje poszły na 5 milionów 231 różnych inwestycji. Mieszkańców interesują inwestycje i to jest jakby początek. Jeszcze trzeba pamiętać, że przy konstruowaniu budżetów muszą być spełnione warunki przez Ministerstwo Finansów i spełniamy te warunki. Pierwsze, czyli zadłużenie ogólne miasta nie może przekraczać 60%. My jesteśmy na poziomie 26,4 i drugi wskaźnik, czyli dolne zadłużenie, czyli roczne zadłużenie kredytów zaciągniętych nie może przekraczać 5,4, my mamy 3,2.
Na pewno na 2016 rok przewidywane jest dostosowanie budynków po byłym zespole szkół na adaptację na mieszkania dla mieszkańców. Na pewno jest nadal jeszcze inwestycje będą przewidziane w naprawie ulic, chodników, budowa dróg. No pewnie, że to nie jest szczyt marzeń, te 6 milionów, które są przewidziane na inwestycje w budżecie 2016 roku, ale no, takie możliwości, jakie nam budżet daje, takie prezydent będzie wykorzystywał. Ale myślę, że już są zauważalne efekty tego, że już w tym roku, kończącym się 2015, również były inwestycje dosyć spore. Między innymi mówię o parkingu dużym przy 3 maja i wiele jeszcze innych inwestycji, które prezydent już powziął i mamy zamiar robić to na miarę możliwości oczywiście w 2016 roku. Jest olbrzymia inwestycja planowana, termomodernizacja wszystkich placówek oświatowych w Zgierzu. No jest to olbrzymia inwestycja i myślę, że przyniesie to bardzo poważne korzyści, jeżeli chodzi o szkoły.
I o ich poprawę wizerunku.
Pojawiły się również głosy, że proponowany budżet będzie bardzo trudny do zrealizowania i będą w nim musiały zachodzić częste zmiany. Prezydent jednak wierzy w jego realizację i podkreśla, iż budżet nie planuje się raz w roku i się go zostawia, tylko musi być on elastyczny, aby można było go modyfikować zgodnie z zapotrzebowaniami. Koniec końców budżet na 2016 rok podczas sesji został uchwalony.
Zgierska strefa świąteczna rozbłysła przed magistratem w przeddzień Wigilii. Kilkuset zgierzan przyszło na plac Jana Pawła II, żeby wspólnie z władzami miasta podziwiać bożonarodzeniowe iluminacje sprowadzone specjalnie do naszego miasta po raz pierwszy w historii. Rafał Woźniak.
Na budynku urzędu wyświetlono życzenia świąteczne. Ogromne kule obrazowały różne mikołajkowe miejsca. Był również tron Mikołaja, gdzie wszystkie dzieci mogły wejść i otrzymać prezent. Nie zabrakło także orkiestry Świętego Mikołaja, która umilała czas piosenkami. Znalazły się również sanie, którymi Mikołaj przyjechał. To wszystko tworzyło wyjątkowo świąteczny klimat.
Oczywiście brakowało zawsze tego w mieście, tutaj wspólna inicjatywa, nie powiem, że tylko wyłącznie mój pomysł, ale wielu osób, które gdzieś z nami współpracuje przy okazji różnego rodzaju wydarzeń, co myślę było widać w tym roku wiele, chociażby iluminację w Parku Miejskim w okresie, kiedy mieliśmy zakończenie lata, jak również przyjęcie miast partnerskich, ale to też jest pewien pomysł na ożywienie tych świąt, na nowe iluminacje, na coś, co łączy mieszkańców, gdzie pozwalają się w jakiś sposób pojawić, wspólnie świętować, złożyć sobie życzenia, coś, co tak naprawdę, mam nadzieję, będzie fajnym akcentem tych świąt Bożego Narodzenia.
Na placu pojawiły się renifery i choinki. Zgierzanie złożyli między sobą życzenia i podzielili się opłatkiem. Nie zabrakło także wspólnego kolędowania. Mieszkańcy mogli zrobić sobie zdjęcie ze świętym Mikołajem na jego tronie, który umieszczony był w szklanej kuli. Zgierzanie licznie zjawili się na placu, aby poczuć ten świąteczny klimat.
Po prostu jest to wspaniałe. Pierwszy raz coś takiego w Zgierzu przeżywam. No, były różne imprezy obchodzenia miasta, tam święta, miasto Zgierza, ale bożonarodzeniowe to jest naprawdę przepięknie.
A co ci się najbardziej podoba?
Światełka.
A byłeś może w domu Mikołaja? Tobie co się tutaj najbardziej podoba?
Wiatraczek.
Który zgasł teraz, tak?
Włącz wiatraczek, pochwal się. Lubię tutaj, podoba mi się tutaj i bardzo lubię tutaj być.
A co najbardziej?
Wszystko.
No super, ładnie.
Ogólnie fajnie. Ja wiem, no dużo jest atrakcji. No przede wszystkim ten Mikołaj dla tych dzieci. No,
Rekompensuje trochę brak śniegu, nie?
No tak, brak śniegu, no mogłoby być troszeczkę śniegu, no ale taką mamy pogodę, nie inną.
Jest ładnie i miło.
A co ci się najbardziej podoba? Jesteś w stanie wskazać?
Podoba mi się ten Mikołaj z gitarą.
Świetne kule, fajny pomysł, oby tak dalej.
Bardzo ładnie się podoba i jest naprawdę efektownie.
A jak tobie się podoba?
Też się podoba.
Wszystkim się podoba.
No, jestem pod wielkim wrażeniem. Zgierz wygląda pięknie.
Jeszcze do 2 stycznia strefa świątecznej krainy będzie dostępna dla mieszkańców, natomiast o północy w noc sylwestrową na budynku UMZ pojawią się życzenia noworoczne. Na powitanie nowego roku zostaną też wystrzelone fajerwerki, a wszystkiemu będzie towarzyszyć muzyka.
Powody do dumy Polakom dają ostatnio sportowcy, którzy na arenie międzynarodowej odnoszą wiele sukcesów. Do tej grupy można zaliczyć również zespoły naukowców i studentów opracowujących nowe technologie. Doskonałym przykładem na to i co ważne związane z naszym miastem jest grupa studentów z Politechniki Łódzkiej, która dostała się do ścisłego finału konkursu na kapsułę Hyperloop.
W czerwcu 2015 roku amerykańskie przedsiębiorstwo SpaceX ogłosiło międzynarodowy konkurs na projekt obejmujący szczegółowy plan konstrukcji i design ultraszybkiego systemu transportu Hyperloop. W tym prestiżowym projekcie wzięła udział również drużyna studentów z Politechniki Łódzkiej. Wśród członków ekipy znalazł się również zgierzanin.
Bierzemy udział w konkursie zorganizowanym przez firmę SpaceX, założoną przez wynalazcę Elona Muska, właściciela m.in. takich firm jak Tesla Motors. A nasz konkurs polega na zbudowaniu ultraszybkiego środka transportu umożliwiającego przemieszczanie się między dwoma miastami w Kalifornii, San Francisco i Los Angeles, w maksymalnie pół godziny. W ramach pierwszego etapu tego konkursu stworzyliśmy projekt tego środka transportu. Polega on na tym, że kapsuły, w których mieści się około 30 osób, poruszają się na poduszce magnetycznej w rurze rozciągniętej pomiędzy tymi dwoma miastami.
Stworzony projekt kapsuły zakwalifikował się do finału, który odbędzie się 29 stycznia 2016 roku w Stanach Zjednoczonych w Teksasie. Ten wyjazd to ogromna szansa dla grupy studentów.
Cały konkurs ma postać taką bardzo open source'ową, czyli jest to projekt otwarty dla wszystkich. Znaczy się, że już po finale wszystkie pomysły i projekty jakby skonstruowane na potrzeby konkursu mogą zostać wykorzystane lub nie. Sam konkurs nie ma jakichś bardzo sztywnych zasad. Oznacza to, że możliwe, że nawiążą współpracę z zespołem, który po prostu im przypadnie do gustu na przykład, wezmą jakieś pomysły, poproszę, aby rozszerzyć tę ideę. Do wygrania na pewno są nagrody pieniężne na samym miejscu, jak i pewnie możliwość nawiązania współpracy z firmą SpaceX. Jest przede wszystkim dla nas i dla całej Politechniki Łódzkiej jakkolwiek nawiązać współpracę z amerykańską firmą. Zresztą tam nie tylko będzie ta jedna amerykańska firma.
Część finału polega również na tym, aby pozyskiwać na miejscu sponsorów z różnych dziedzin przemysłu w Stanach Zjednoczonych. Także może się okazać, że uda nam się nawiązać współpracę z jeszcze innymi firmami, jeszcze większymi firmami, które szukają tam po prostu młodych talentów.
Grupa łódzkich studentów to jedyna drużyna z Polski, która dostała się do finału w Teksasie. To jednak, aby wyjazd doszedł do skutku, potrzebne jest wsparcie finansowe. Każde 6000 zł to pewny wyjazd jednego członka drużyny. Czasu do uzbierania całej kwoty zostało niewiele. Tym bardziej, że o awansie do finału studenci dowiedzieli się dopiero pod koniec listopada. W związku z tym zespół organizuje zbiórkę społecznościową. Można się do niej przyłączyć poprzez stronę www.polakpotrafi.pl. My również zachęcamy do wsparcia zespołu. Liczy się każda, choćby najmniejsza kwota.
Sylwester to dla wielu z nas jedna z najważniejszych okazji do hucznych i całonocnych zabaw. W końcu stary rok żegna się, a nowy wita tylko raz na ponad 360 dni. Istnieje powiedzenie, jaki Sylwester, taki cały rok. I dlatego zwykle życzymy sobie w tę noc, aby nowy rok był lepszy od tego, który odchodzi. Już za parę dni jedna z najbardziej wyczekiwanych nocy w roku. Imieniny Sylwestra. Pożegnanie starego i przywitanie nowego roku przez jednych to bardzo długo wyczekiwany czas, przez innych nieco mniej. Jedni tę wyjątkową noc spędzą w restauracjach i klubach, inni na tak zwanej białej sali.
Chyba zostaniemy w domu <laughs> z rodziną.
Wyjeżdżam na Śląsk z powrotem.
Wyjazd w góry, w okolice Czech.
W domu.
Kiedy już wiemy, czy i gdzie będziemy się bawić, warto zadbać o nasz wygląd. Przygotowania do sylwestrowego balu dobrze zacząć od wyboru kreacji.
Na pewno w tym roku obowiązują nas czernie, złota i srebra. Wszystko to, co świecące tak naprawdę. Jeśli sukienka już jest taka bardzo strojna, świecąca, to raczej coś takiego delikatnego. Jeśli bardziej skromna, czarna, mogą być już dodatki takie większe, bardziej błyszczące.
Dobrze dobrany strój to jednak tylko część niezbędnych przygotowań do najważniejszej zabawy w roku. By olśnić towarzystwo podczas nocnego szaleństwa, potrzebna jest także odpowiednia fryzura.
W tym sezonie, jeśli chodzi o Sylwestra, obowiązuje przepych. Wszystko, co się świeci, błyszczy, wszelkiego rodzaju dopinki, kolorowe włosy, można sobie poszaleć z różnymi sprayami do koloryzacji krótkotrwałej włosów, fale, loki, wszelkiego rodzaju upięcia.
Bardzo istotny jest także wyróżniający z tłumu makijaż. Można go zrobić w domu samemu lub z pomocą koleżanki. Większość z nas woli jednak skorzystać z usług profesjonalnych salonów urody.
No jak zwykle króluje bardzo mocno podkreślone oko, zresztą na wszelkiego rodzaju wielkie wyjścia. Robi się w tej chwili taką teatralną kreskę, podkręcone rzęsy, dość długie, ciemne, Oczywiście króluje złoto, brokaty, burgundy, ciemne czerwienie, fiolety na ustach. Paznokcie również. Dodajemy tutaj oczywiście tak bardzo, bardzo popularną w tej chwili syrenkę imitującą brokat.
Zanim jednak wykonamy makijaż, warto zadbać o naszą cerę.
W tej chwili dostępne są fajne maski, które ładnie liftingują. Są to bankietówki tak zwane. Przychodzimy sobie do kosmetyczki, zamawiamy taki zabieg, utrzymuje się około 48 godzin. Wcześniej oczywiście warto byłoby oczyścić buzię, tak? To jest tam ta pora, w której oczyszczamy, pora roku, w której oczyszczamy cerę, czyli wszelkiego rodzaju zabiegi z kwasami, z witaminami C, retinolami. One bardzo ładnie nam tą skórę odżywią i sprawią, że makijaż będzie się lepiej prezentował, w cudzysłowie trzymał.
Gotowi na bal? Wszystkim, którzy na taki się wybierają, życzymy szampańskiej zabawy. Pamiętajmy tylko, by przed sylwestrowym szaleństwem dobrze się wyspać i pić dużo wody. To pozwoli nam zachować dobre samopoczucie 1 stycznia. Dziś w wydarzeniach to już wszystko. Tradycyjnie zachęcam także do oglądania nas w internecie poprzez naszą stronę, serwis YouTube oraz Facebooka. Na kolejne wydarzenia zapraszam w środę, jak zawsze o 18:30. Do zobaczenia.